Yo, cześć, siemano, z tej strony Santini, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ten vlog będzie już vlogiem w nowym roku. I w sumie na wstępie chciałbym wam złożyć najserdeczniejsze życzenia na ten nowy rok. Dużo szczęścia, zdrowia, co najważniejsze, zdrowia jeszcze raz, a resztę to sobie ogarniecie. Bye bye, oglądam upadek patu streamera, czyli Górala. I tu, widzowie, mam ostatni vlog, którego zaraz będę montował i ukaże się w sumie jutro, wyjątkowo trzydziestego stycznia. Jeszcze nagrywam vlog w nowym, znaczy w starym roku. To, żebym chciał powiedzieć w nowym roku, w nowym roku też nagram. Ty, patrz, co tu się dzieje. Streamek. Jak to? Unboxing. Kurde. Napakowane tego i mamy. Kurde. Panie, no taki to jeszcze nie miałem. Kurde. W końcu będzie profesjonalne. A, jeszcze tu folia, widzicie. Jaca, jaca praca, jaca praca. Mamy nową klawiaturkę od SteelSeries. Jak na razie w sumie kolorowa, nie jest zła. I standard wyjście do sklepu i śniegu najebało jak zawsze. Ty, normalnie jestem typem spod ciemnej gwiazdy, a że latarnia zgasła. I chyba trochę na, ponagrywam okolicy, bo kurde te vlogi wychodzą trochę za krótkie. Przynajmniej ostatnie ponad chyba trzy minuty, coś takiego. Więc trzeba dłuższe ujęcie robić chyba. Czy fakt faktem ostatnio nie miałem nic do pokazania ciekawego, bo był okres świąt Sylwestra, więc za dużo się działo i za szybkie tempo chyba. I w sumie podzielcie się w komentarzach, jakie macie postanowienie noworoczne na dwa tysiące dwudziesty szósty. Jeszcze się nawet nie przedstawiłem. I może jakieś urywki wrzucę na vloga z podsumowania dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo bądź co bądź działo się trochę na YouTubie, wcześniej między gameplayami a vlogami też. I w sumie też trochę na początku roku na Twitchu działaliśmy. Może nie tak bardzo jak pod koniec i co sobie planuję, ale zobaczymy. I w sumie znowu cudowne miejsce, czyli Fokus, środek, Mania. W sumie trochę wiaterek jest, więc będę chciał zobaczyć, jak kamerka sobie radzi w ogóle przy wietrze. I sobie potem to odsłucham w ogóle. Mam kuźwa kaptur. Mnie chyba dobrze nie widać. Więc jutro będę, jutro albo w poniedziałek będę nagrywał podsumowanie.
Więc ten vlog się też pojawi w przyszłym tygodniu, jak coś tam dogram jeszcze, żeby nie był taki krótki. Więc w sumie coś tam wrzucę z podsumowania roku. O, tu mnie lepiej widać, bo w sumie przed vlogami i grami miałem, wrzucałem na YouTube'a jeszcze content ala historyczny, ciekawostkowy o danych twórcach, więc w sumie fajnie się to przyje, przyjmowało. Szkoda, że w sumie usunąłem te filmy, a przerzuciłem się na to, bo w sumie fajna pamiątka by była. Ale no trudno. W sumie można jeszcze to spotkać na TikToku u mnie. Więc jak nie zapomnę, to podlinkuję TikToka.
No dobra, poczekam.
Nie no, kamerka działa. Mamy podgląd, specjalnie włączyłem. Więc wszystko działa.
Była koniecznością.
Dobra, szybkie podsumowanie robimy.
No dobrze, a jak wróci do szkoły i ten hejt znowu się pojawi, to co?
Tak wyglądał Twitch w tym roku.
Na zakończeniu ze wszystkimi rodzicami.
I najbardziej się cieszę z tego okresu.
Z rodzicami? To nie pamiętasz, że rodzice nie byli pozytywnie nastawieni?
Nie tego. Tego.
Chodzi o te problemy, które miał tutaj wcześniej.
Jest pięćset pięćdziesiąt jeden subskrypcji, dwadzieścia filmów, tysiąc dwieście dwadzieścia wyświetleń na YouTubie.
Fantastycznie że się tak rozwija, ale
I łącznie by było prawie pięćdziesiąt siedem tysięcy bez poprzednich filmów, które były wykasowane.
ja nie daję sobie rady. To co, każesz mu wracać? I zrezygnować z tych warsztatów?
Więc szybkie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Oczywiście, że nie.
Takiego.
Czy ty się martwi?